Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i przychodzę do Was z takim bardzo krótkim odcinkiem poświęconym modom, a w zasadzie jednemu modowi, który ma nam trochę usprawnić rozgrywkę w licealnych latach. Mesi i Amaya robiły już filmy z modami. Mesi pokazała nam mod, w którym możemy dodawać sobie wybranych uczniów do naszej klasy. Amaya pokazała kilka modów, które poprawiają i usprawniają rozgrywkę w licealnych latach. Natomiast ja znalazłam mod, którego bardzo szukałam i stwierdzam, że działa, więc chciałam się z nim z Wami podzielić. I jest to mod na to, żeby w naszej szkole było więcej uczniów. Za moment przejdziemy sobie razem tutaj z naszą, jak ja Cię nazwałam, Alajną, razem z Alajną do szkoły i zobaczycie, jak to wygląda. Widzimy się za chwilę w szkole. Dobrze, kochani, jesteśmy razem z naszą Alajną i bandą dziwnie wyglądających uczniów. Widać, że jest to szkoła, w której każdy preferuje własny styl. Zaraz poczekamy sobie, aż zaczną się lekcje. Ogólnie chciałam Wam tylko powiedzieć, że ten mod ma kilka wersji. Szkoły tutaj specjalnie nie zmieniałam. Jak widzicie, jest dokładnie ta, która jest w grze. Dobra. Podejdźmy sobie tutaj. Zobaczcie, ilu już jest uczniów. Ten mod ma kilka wersji, tak jak Wam mówiłam. Jedna to jest wersja na to, że jest osiemnastu uczniów po dziewięciu w klasach, druga dwudziestu czterech po dwunastu w klasach i z tego, co widziałam, jest jeszcze chyba wersja czterdziestu, czyli po dwudziestu w klasach. Oczywiście, żeby to zadziałało, musimy mieć odpowiednią ilość ławek, ale zobaczcie, ja wybrałam tę wersję najmniejszą i już yy, szkoła jest dużo bardziej pełna. Dobra, kochana, musimy poczekać. Razem z tym modem jest też do, możliwość pobrania moda na dodatkową osobę sprzedającą tutaj w tej kafeterii, ponieważ przy tylu uczniach może być po prostu troszkę za mało. Yy, dobra, podejdź tu, musimy poczekać, aż zacznie się lekcja. Ten mod jest kompatybilny z modem, który pokazywała u siebie Mesi właśnie na y, wybranych uczniów w szkole. Czekamy, aż zacznie się lekcja. Jest też przesunięty dzwonek i jest trochę wcześniej. Dobra, uczniowie udają się do klasy. Idziemy i zaraz zobaczymy, ile miejsc będzie tutaj zajętych. Dobra. No powiem szczerze, że w tej szkole są naprawdę y, luźne mają podejście do ubioru. I zobaczcie, zajmują miejsca. Tu mamy nauczyciela. Dobra. Dobrze. Tu mamy pierwszą klasę. Jest już zajętych osiem miejsc. Może być problem, bo jednego ucznia usunęłam, bo nie nadawał się do pokazywania. Zobaczymy drugą klasę. Tu też już jest zajętych tyle miejsc. Możliwe, że mamy... O, jeszcze idzie, widzę. Dobra.
E, jeszcze idzie tutaj do nas, do klasy. Hmm, Kevin chyba, on się tak nazywa. Dobra, no i zaczynamy lekcję. I proszę bardzo, wszystkie miejsca są zajęte. Dziewięciu uczniów w klasie, ponieważ taki, taką wersję tego moda sobie pobrałam. Wydaje mi się, że klasa szkolna od razu wygląda dużo lepiej, no i dużo więcej dzieje się też na przerwach na korytarzu. Także z mojej strony, kochani, to tyle. Chciałam Wam pokazać tylko tego małego moda, który moim zdaniem naprawdę wiele zmienia i którego jeszcze nam bardzo brakowało właśnie w licealnych latach. Link oczywiście do tego moda, który jest darmowy, zostawiam Wam w opisie i zostawię Wam oczywiście linki do filmów zarówno Mesi, jak i... O, zobaczcie, tu też jest ośmiu. Jak i do filmu Amayi. Warto do dziewczyn zajrzeć, jeśli chcecie mody, które usprawnią Wam rozgrywkę z dodatkiem licealne lata. Ja się żegnam z Wami. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!